Mamy i dzieci miały już swoje święto, teraz przyszła pora na nich. Ojciec, tata, tatuś. Co mu zawdzięczamy, za co go kochamy i czego życzymy w tym wyjątkowym dniu, ale też jakie cechy po nim odziedziczyliśmy.
Na pewno sumienność. Wydaje mi się, że jestem również odpowiedzialny po nim.
Na pewno zainteresowanie do różnych rzeczy, na przykład jak artystyczność albo... No, w sumie lubię też bardzo po nim też matematykę.
O, jestem uparta po ojcu. Zdecydowanie. I jak się zdenerwuję, to krzyczę jak on.
Szybko się złoszczę.
Tak jak on?
Tak.
Ale szybko wybaczasz?
Zależy.
I to też po nim?
Też.
Jaki pan jest po ojcu? Mówi się, że jaki ojciec, taki syn.
Czasami uparty, ale też no, zaangażowany w wychowanie dzieci.
A za co go cenisz?
Za wszystko bardzo go kocham i bardzo się cieszę, że jest moim ojcem.
Pan jest ojcem. Ja tak trochę nietypowo zapytam, czego pan by sobie życzył z okazji swojego święta.
O rany. Chyba chłopaków dobrych, no. Są dobrzy i tyle chyba, no.
Żeby słuchali, tak?
Tak. Tata jest dumny z chłopaków. Wystarczy.
Żeby chyba oni byli dumni z pana też przy okazji.
No, mam nadzieję, no to się staram do tego, no.
Czego życzysz swojemu tacie w tym wyjątkowym dla niego dniu?
Żeby był jeszcze lepszy, żeby był zdrowy przede wszystkim, szczęśliwy, żeby spełniał marzenia.
Wszystkiego najlepszego, tato, kocham cię i widzimy się w piątek.